A od czasu Jana Chrzciciela aż dotąd Królestwo Niebieskie doznaje gwałtu, a zdobywają je ludzie gwałtowni. Kiedy Pan Jezus mówił do tłumów te słowa, nie miał na myśli przemocy. Miał na myśli tych, którzy całkowicie są zdeterminowani, by głosić Słowo Boże, by ogłaszać zwycięstwo zmartwychwstałego nad grzechem, nad śmiercią. I wśród nas, wśród wielu pokoleń, raz po raz mamy do czynienia z takimi gwałtownikami Królestwa Bożego. Tymi, którzy bezkompromisowo głoszą Słowo, którzy są bezkompromisowymi duszpasterzami. Tak się składa, że zgromadziła dzisiaj nas pamięć o naszym duszpasterzu, księdzu Bogdanie, dziadku, jak mówiliśmy o nim. Znamy go jako duszpasterza. Mówię w czasie teraźniejszym, dlatego że jest cały czas w naszych sercach obecny. Znamy go z pracy z młodzieżą, gdy byliśmy o wiele młodsi niż jesteśmy w tej chwili. Nasze pokolenie doświadczało, co to znaczy towarzyszyć młodym ludziom, co to znaczy być do dyspozycji każdego z nas o różnych porach dnia, co to znaczy być przyjacielem naszych grup, naszych wspólnot, co to znaczy być przyjacielem młodych. Razem tworzyliśmy pewną pracę ewangelizacyjną, formacyjną dla nas, dla naszych rówieśników. Pod jego kierunkiem formowaliśmy oazy akademickie. Można powiedzieć, że u niego uczyliśmy się tego, co Kościół dzisiaj ustami papieża Franciszka nazywa synodalnością, a więc słuchania, bycia ze sobą, towarzyszenia, ale w duchu Ewangelii, w duchu poszukiwania prawdy, szacunku dla każdego człowieka, choćby błąkał się, choćby nie umiał drogi znaleźć.
Jego styl, który jest tak dobrze nam znany, bycia przy młodych ludziach, bycia przy nas, towarzyszenia nam, nie był stylem powszechnym. Owszem, był to styl, który cechował wielu duszpasterzy, a szczególnie tych, którzy związali się z ruchem Światło-Życie, którzy poznali księdza Blachnickiego. Uczył nas, jak otwierać karty Pisma Świętego. Kiedy gromadziliśmy się na naszych oazowych, akademickich dniach wspólnoty, to przecież sami je przygotowywaliśmy. Byliśmy niejako upodmiotowieni. Tak jak dziś to dokonuje się w synodalności Kościoła. Podsuwał myśli, podsuwał teksty, byśmy my identyfikowali się z tym, co będziemy naszym rówieśnikom głosić, bo wiedzieliśmy, że jeżeli kogoś chcemy zaprosić do żywego Kościoła, to właśnie na nasze spotkania, nasze dni wspólnoty, gromadzące nas tutaj z Łodzi, ale też z Krakowa, z Warszawy i z innych miast. I rzecz ważna, miał dla nas czas. Tak jak często mówił mi, nie muszę jeździć samochodem, wolę rozmawiać z wami. I tak się utarło, że często zadawaliśmy między sobą to pytanie, czy byłeś u dziadka, czy rozmawiałeś z nim? Tak, bo to były rozmowy o ważnych sprawach, o poważnych sprawach, o Ewangelii, o chrześcijańskim stylu życia, sposobie życia, chrześcijańskim rozwiązywaniu różnych problemów. Tak, to była troska o naszą wierność Chrystusowi. Tak dalece ją przedkładał nad wszystko, że nieraz dzielił się tym, jak rezygnował z różnych wyjazdów, kiedy był nagabywany przez służby polityczne, gdy starał się o paszport do Francji, odpowiadał, to mi do zbawienia nie jest konieczne. Wolę nigdzie nie pojechać, wolę zostać tutaj, a nie będę z wami się umawiać, nie będę z wami współpracować.
Styl życia. Styl życia, który wyniósł też od księdza Franciszka Blachnickiego, gdy spotkał się z nim jako kapłan święcony w pięćdziesiątym dziewiątym roku, jeszcze przed soborem, ale spotkał się z tymi wielkimi ludźmi przełomu i sam w nim uczestniczył. Krucjata wstrzemięźliwości, której echa ciągle pobrzmiewały, aż do tworzenia ruchu Światło-Życie, aż do tworzenia krucjaty wyzwolenia człowieka. Radość, że liturgia jest miejscem, w którym spotykamy się z Bogiem, bo przeżywamy ją, można powiedzieć, równocześnie w jednym miejscu, ale na dwóch płaszczyznach. Z jednej strony ta liturgia niezmienna, Kyrios, ten, który wstąpił do nieba, który uwielbia Ojca i tam się nic nie zmienia. A z drugiej strony uobecniamy tutaj ofiarę Chrystusa, Jego uwielbienie Ojca w sposób sakramentalny, widzialny, doczesny, gdzie trzeba dołożyć starań, by te znaki liturgiczne były czytelne. I znów, wspominając te nasze doświadczenia dbałości o piękno liturgii, sięgam do myśli papieża Franciszka, który poucza nas, zachęca w swoim liście o formacji liturgicznej Desiderio Desideravi. Mówi, człowiek utracił dziś zdolność angażowania się w akcję symboliczną, która jest właściwa dla liturgii, dla sakramentów. A ksiądz dziadek nas tego uczył. Piękna, czytelności znaków. Nie ja jestem najważniejszy w liturgii, ale my. Uczył nas przekładania, rozumienia symboli liturgii, gestów, postaw, milczenia. Jego wrażliwość na nauczanie Kościoła była niezwykła. Zawsze mówił: chcę tutaj być dla was, inni moi koledzy poszli na studia, ale przecież każdy z nas widział i słyszał, jak czerpał od tych, którzy profesjonalnie, możemy powiedzieć, zajęli się studiowaniem dodatkowo teologii, byli profesorami na uczelniach. On chłonął.
by z nami się tym dzielić. Kiedy uświadamiamy sobie te lata, w których był naszym duszpasterzem w Zgierzu, na Retkini, w Opatrzności Bożej, w Rokicinach czy u świętego Antoniego tutaj w Łodzi, to wiemy, że to był ktoś, kto ukształtował nasze myślenie o Kościele, naszą miłość do Kościoła, miłość do Słowa Bożego, szacunek do drugiego człowieka, a przede wszystkim naszą gorliwość, bo on przecież, możemy, tak jak nam podpowiada dzisiaj liturgia, był gwałtownikiem Królestwa Bożego. Królestwo Boże zdobywają ludzie gwałtowni, ci, którzy całe swoje serce oddają tej sprawie.